Tak, z Eweliną się trzymamy dość tak konkretnie <laughs> razem. No co, no spotykamy się, dzwonimy do siebie, SMS-ujemy. Zawsze jak któraś jak ma problem, musi się wypłakać, to zawsze jest telefon, bach, bach. No, ale oczywiście o Elisce nie zapomniałyśmy i też cały czas z Eliską jest kontakt. Także w sumie Święta Trójca jest dalej, nic się nie zmieniło. Ewelina ogłosiła, że jest z Pawłem w związku. Ja uważam, że zajebiście, skoro oni tam coś do siebie czują i w ogóle, no to czemu nie, nie? Niech se tam świrują bajerkę. <laughs> W pierwszym sezonie się nie znaliśmy, tak? Także to też nas trochę usprawiedliwia zachowania nasze, gdzie tam komuś ktoś opierdalał dupę czy coś, nie? Ale no co, no widać już było na przykład w drugim sezonie, nie? Nawet pod koniec pierwszego, że ich takie relacje się trochę poprawiają. W drugim sezonie to już wyglądało całkowicie inaczej, mimo że tam Paweł sobie dalej sprowadzał te dupy. Ewelinę to fakt faktem bolało, no ja ją rozumiałam. No ale no tak wyszło, no skończył się program i se tam są razem, nie?